Cześć! Dzisiaj obliczymy całkę pierwiastek z x razy logarytm naturalny z x dx i całkowanie przez części. Zapiszmy, z czego korzystamy i działamy. Naszym u będzie logarytm naturalny z x, naszym u' będzie 1 przez x dx, v' to będzie pierwiastek z x dx. No i pytanie, ile to będzie v. Może na boku sobie przeliczmy to. Zapiszmy, że całka z pierwiastka z x dx to jest całka z x do 1 drugiej razy dx, czyli 1 przez 1 drugą plus 1 razy x do 1 drugiej plus 1 i plus jakaś stała, czyli 1 przez 3 drugie to 2 trzecie, x do 3 drugich plus c. No to zapisujemy 2 trzecie x do 3 drugich. I teraz tak. Logarytm naturalny z x razy 2 trzecie x do 3 drugich. Odjąć całka 1 przez x razy 2 trzecie x do 3 drugich dx. Jak to? Ok, może najpierw tą stałą zapiszmy. 2 trzecie całka 2 trzecie. X do 3 drugich podzielone przez x, czyli razy 1 przez x inaczej. To jest x do 1 drugiej i dx. No i dalej przepisujemy pierwszą część, czyli 2 trzecie x do potęgi 3 drugich i logarytm naturalny z x odjąć 2 trzecie. I teraz całka z x do 1 drugiej to 2 trzecie x do 3 drugich plus jakaś stała. Czyli na końcu otrzymujemy 2 trzecie x do 3 drugich logarytm naturalny z x minus 2 trzecie razy 2 trzecie, czyli 4 dziewiąte x do potęgi 3 drugie i plus jakaś stała. I to jest koniec naszego zadania.